Dzień dobry, cześć i siema, witam was wszystkich bardzo ciepło, miło i serdecznie z tej strony kubon002 i zapraszam was na kolejny wyścig z ligi Poland Racing League.
Uciekaj. Dzięki.
<clears throat> Grand Prix Węgier przed nami, domowy tor Roberta Kubicy, domowy. Tor, na którym zadebiutował. Przyjęło się, że to jest jego domowy tor. Chociaż bliżej mu było do toru w Monako niż na Węgrzech. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o naszej lidze wirtualnej. Wcześniej widzieliście, miałem pomoc ze strony Mateusza, który holował mnie przez całą prostą startową, co mi później troszkę pomogło. Dojeżdżamy do szykany, której no wbrew pozorom troszkę się działo podczas wyścigu. Z tym także ze mną związane sytuacje, sekcja szybkich zakrętów, lewy, prawy. Całkiem nieźle przejechana. Całkiem nieźle przejechana. Kończymy drugi sektor. Czas na zakręt prawie że 90 stopni w prawo, długi zakręt lewy. Tutaj <clears throat> mamy zjazd na hamowaniu, bardzo łatwo przyblokować koła, trochę za szeroko wyleciałem. Ostatni zakręt. No i jak się okaże, czas bardzo dobry, ale to, co później się wydarzyło, to jest jeden wielki śmiech na sali. Oglądajcie.
2 sekundy? O Jezu, sorry! Przepraszam! Przepraszam! I kara cofnięcia 5 miejsc. Mateusz! Przepraszam najmocniej! O Boże! Nie wiedziałem, z której strony będzie.
Doszło do małego nieporozumienia między mną i Mateuszem, jeśli chodzi o przepuszczanie i niestety Mateusza, no wygląda, jakbym perfidnie rozwalił, a chciałem go przepuścić.
Modyfikacja skrzydła też kwalifikacja. 1:17. Co?
Okazało się, że nie awansowałem do Q2, no przez to Mateusz też, bo nie zrobił czasu.
Aha!
Ja przez karę cofnięcia 5 miejsc zacząłem 17, Mateusz jako że skorzystał na mojej karze, startuje 14.
Dobra, skupmy się, panowie.
<clears throat> No i cóż, ruszamy do wyścigu Grand Prix Węgier. Wyników z Q3 nie pokazałem, ponieważ uznałem, że nie ma po prostu to większego sensu. Czas na 5 czerwonych świateł. Tutaj w Budapeszcie długo trzyma, światła gasną i ruszamy. Start dobry, naprawdę dobry. Od razu wyprzedziłem Jacobiksa. Przesunąłem się na prawo, aby już łapać Moderna. Matt zrobił podobnie z Olivierem. Modern trzyma się za wszelką cenę po zewnętrznej.
Chrystus. Za dużo was tu.
Jacobix także wciska swoje przednie skrzydło po mojej prawej stronie. To Haas zaczynają mnie zamykać. Ja <clears throat> bezpiecznie przyhamowuję, aby nie było powtórki z Grand Prix Austrii. Jacobix szeroko, staram się wcisnąć tą lukę. Oliwier także bardzo wyleciał. Z lewej strony leci Daltonista, wpada na niego Modern, ten traci przednie skrzydło.
Niezły leciał za chwilę po
Ja wyprzedziłem Jacobiksa, próbuję się teraz wziąć za drugiego kierowcę Haasa, jak na razie bez skutku. Z przodu szeroko Matt, szeroko.
Déjà vu?
Jeszcze jeden z kierowców Matt był tam wywieziony przez Pawła.
Od razu mi się przypomniało Grand Prix Brazylii, gdzie też narzekałem <laughs> zresztą na Pawła. Takie małe déjà vu z naszej strony, o wilku mowa, Paweł ścina szykanę.
Tu tak, to chicane.
Nie wyszło mu to na dobre. Okazało się tak, że Modern oraz Paweł mieli uszkodzone przednie skrzydła. Paweł bardzo mnie i Moderna blokował.
Trójkę. Później tutaj bomba zrobię. A, dobra, zjeżdżam.
Kierowca Toro Rosso zjeżdża nam na pierwszym okrążeniu i traci szansę na jakikolwiek dobry wynik. Drugie kółko Modern także strasznie spowalnia. Tutaj leci na bok i nagle wraca mi przed tor jazdy.
Piernicze.
Straszny lag zawodnika Haasa.
Modern.
Całe szczęście nie straciłem przedniego skrzydła.
Jak dla mnie to powinno być coś tego.
Bardzo się obawiałem, centymetrów chyba zabrakło, abym miał bliskie spotkanie z tylnym dyfuzorem, z tylnym skrzydłem amerykańskiego bolidu.
Jakieś ostrzeżenie dla Moderna za internet. Bo on to tego skrzydła nie uszkodziłem.
Trzecie kółko, no ale ja tego tak nie zostawię. Cały czas trzymam się za tylnym skrzydłem Moderna. Trochę mnie jednak, Karolu, spowalniałeś. Ale wszystko kiedyś ma swój koniec. Tak samo ta walka musiała się kiedyś zakończyć. Atak po wewnętrznej do pierwszego zakrętu. No bezproblemowo Modern został wyprzedzony.
Jest.
Wreszcie udało mi się z nim uporać. 13 miejsce. Czas gonić resztę stawki. Lecimy dalej, dalej okrążenie numer 4, a z przodu z problemami Prosiak zabójca, który no także został uszkodzony, nie wiem od czego, bardzo mocno uszkodzone przednie skrzydło.
Myślę, że skrzydło stracił? Tak, stracił na pewno. Stracił na pewno, stracił na pewno.
Startował na ultrasoftach, był w Q3, niestety koniec marzeń o dobrych punktach dla zawodnika rezerwowego, zawodnika Red Bulla.
Koniec wyścigu będzie.
Dalej okrążenie numer 4, dwa ostatnie zakręty, ale to nie nas interesuje, bardziej nas interesuje to, co ten, kto stoi po zewnętrznej.
O, na wewnętrznej, dobra.
Pewnie widzieliście, jest to Ari, który musiał się jakimś cudem obrócić. No i także dużo stracił. 14 okrążenie, po prawej stronie stoi Matt, niestety został obrócony przez Zenka. Strasznie, strasznie narzekał na imprezie, tego nie słychać, ponieważ miałem wyciszone udostępnianie. No i niestety kilka zakrętów później musiał wycofać się z wyścigu.
To było upokorzenie.
Okrążenie numer 16, chmury zbierają się nad Hungaroringiem. Ja postanowiłem skrócić mój postój, wiedziałem, że zaraz będzie padał deszcz, dlatego zamiast mediumów do końca pojechałem na softy i liczyłem na opady deszczu.
Nie.
Okrążenie numer 21, Prosiak, no udało mu się jakoś przebić do przodu, walczy z Zenkiem, Prosiakiem zarzuca, uderza w Prosiaka, uderza w Zenka, Prosiak uderza w Zenka, ja w ostatniej chwili uciekam od Red Bulla, przy okazji jeszcze wykorzystuję zawahanie Zenka i także wyprzedzam McLarena, dwie pieczenie upieczone na jednym ogniu.
Brawo, Prosiak. Wleciał w Zenka przy... O Jezu, przy kącie drugiego zakrętu. Ja go wyprzedziłem, spowolniłem.
Ale to nie koniec walki z pomarańczowo-niebieskimi bolidami. Koniec okrążenia 21, początek 22, prosta start meta. Już deszcz zaczyna padać.
Oliwiera na mojej
Mamy atak po wewnętrznej na Oliwiera i drugi kierowca Drugi kierowca McLarena za nami. Okrążenie numer 22. Hubert dał mi sygnał do zjazdu do boksu i także to wykorzystuje. Także zjechały dwa McLareny oraz Bulion, który trzymał się mnie jak nie wiem. I w pewnym momencie już puścił mu nerwy, chciał jak najszybciej mnie wyprzedzić, bardzo mało miejsca mi zostawił.
Szykanie. O, spierdzielaj, miejsce mi zostaw.
Dosyć bardzo agresywny manewr, później sobie wyjaśniliśmy po wyścigu. Chciał mnie jak najszybciej wyprzedzić, chciał po prostu mnie uciec. Bez uszkodzeń, całe szczęście. Do końca wyścigu później nic się nie działo.
Byleby się nie rozwalić.
Szóste miejsce, bardzo dobry wynik po starcie 17 pola, plus 11 pozycji. Przypomina mi się trochę wyścig z Węgier, z Chin.
Jest, przed. Ciężki wyścig zmęczenia zakończeniem.
Nie wiem jak wam.
Dobrze, dobrze.
Mamy tutaj teraz podium.
Jest, Hubertinho.
Hubson wraz z... O matko, zabijcie mnie, nie pamiętam. <laughs> Bolidą bodajże oraz Grackiem. Buliona po raz pierwszy od dawna nie ma na podium, skończył czwarty przed Kemotem. A kiedy jeszcze chłopaki oblewają się szampanem, chciałbym Was zaprosić do Ligi Gran Turismo, nie mojej, lecz naszego dobrego znajomego z F1, Wikasza. <clears throat> Jeżeli macie Gran Turismo Sport, lubicie się ścigać autami typu GT3, GT4 oraz Superformułą, zapraszam Was do zgłoszenia się w komentarzach, Wikasz Was wyłapie.
Nie ma co się nie ominęło. Nie ma co tego.
To na dzisiaj tyle, dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało.
Rozmyślać.
Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym wyścigu, najprawdopodobniej we Włoszech na Monzy.
Próbuję. Dobrze, dobrze.
Trzymajcie się, do usłyszenia, bajo.